Dzisiejszy odcinek, drodzy przyjaciele, drodzy rodzice, chciałbym poświęcić na taki temat, który może nie jest codzienny, ale też jest to temat, którego troszeczkę się obawiamy, ponieważ chciałbym mówić o prześladowaniach lub takich trudnych momentach w życiu naszych dzieci, kiedy środowisko, w którym oni żyją, w którym oni przebywają, wywiera na nich negatywny wpływ. I tak jak już na wstępie wspomniałem, temat, który chciałbym poruszyć, nie należy do takich tematów związanych w związku z wychowaniem dzieci w chrześcijańskim domu przez chrześcijańskich rodziców, czyli przez rodziców, którzy są chrześcijanami, czyli wierzą w Pana Jezusa Chrystusa i Pan Jezus Chrystus stał się ich osobistym Zbawicielem. W związku właśnie z naszą wiarą, my jako rodzice jesteśmy też często już, w związku z tego, że jesteśmy starsi, dojrzalsi, jesteśmy świadomi, że w związku z wyznawaną wiarą też z tym związane są pewnego rodzaju trudności, czyli tak zwane uciski czy prześladowania. Często prześladowanie my rozumiemy w takim głębszym znaczeniu, ponieważ jednak w świecie, w którym my żyjemy, przynajmniej w naszym kraju, w Polsce, na dzień dzisiejszy, nie ma prześladowań takich jak może w krajach, gdzie imię Pana Jezusa Chrystusa nie jest akceptowane, gdzie może środowiska innych religii wywierają taki bardzo negatywny wpływ aż do przemocy fizycznej. No w naszym świecie, w którym my żyjemy, w Europie Zachodniej czy w Europie Wschodniej, tego typu rzeczy nie ma na dzień dzisiejszy, ale nie możemy wykluczyć tego, że prześladowania istnieją. Może nie w wymiarze właśnie takim fizycznym, ale może być to prześladowanie właśnie w wymiarze emocjonalnym, wpływ na życie drugiego człowieka poprzez nieakceptację go w danym środowisku. I to spotyka nas może ludzi dorosłych, ale też nie omija naszych dzieci. I ja spotkałem się na przykład w przypadku moich przyjaciół, znajomych z takimi sytuacjami, że ich dzieci właśnie od swoich rówieśników, najczęściej w szkole, czy gdzieś po prostu na tak zwanym podwórku, gdzie nasze dzieci spędzają jakiś czas w relacjach z rówieśnikami, doświadczały one przykrości w związku ze swoją wiarą. Ja chciałbym przeczytać taką wypowiedź Pana Jezusa Chrystusa z Ewangelii Jana z rozdziału 16, werset 33.
To powiedziałem wam, abyście we mnie pokój mieli. Na świecie ucisk mieć będziecie, ale ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Jako chrześcijański rodzic chciałem, chcę i z łaski Bożej też w jakimś stopniu mi się udaje, dlatego że część moich dzieci już też niedługo, w krótkim okresie czasu skończy szkoły średnie. Więc można powiedzieć, przeszliśmy przez pewien okres ich życia, w którym mogłyby się one spotkać z prześladowaniami. Nawet kiedy z nimi osobiście nie tak dawno na ten temat rozmawiałem, to one osobiście takich trudności może bezpośrednio nie odczuwały, chociaż prowadziliśmy ich, nauczaliśmy ich i wymagaliśmy też od nich, aby też żyjąc w środowisku byli innymi osobami, deklarowały swoją wiarę, często nie uczestniczyły w tych zajęciach czy różnego rodzaju integracji, w której uczestniczyli inni uczniowie, aby od samego początku ich edukacji szkolnej czy w środowisku rówieśniczym oni były osobami innymi, były osobami, które jednak deklarowały swoją przynależność, ale w związku z tym tak bezpośrednio one nie ucierpiały. I ja nie chcę powiedzieć, że tego w życiu ich, że one były lepsze albo miały po prostu może więcej łaski od Pana Boga. Nie chcę tego powiedzieć. Chcę tylko powiedzieć, bo zastanowiłem się, dlaczego tak jest. Co możemy zrobić, aby za temu zapobiegać? I moim zdaniem, i tym właśnie chciałbym się, drodzy rodzice, z wami podzielić w związku z prześladowaniami czy trudnościami w relacjach, jako dziecko chrześcijańskiego domu, które prezentuje czy przejawia te elementy wyznawanej wiary w Pana Jezusa Chrystusa, jak my możemy zaradzić temu, żeby nasze dziecko było na to odporne. I przede wszystkim ja myślę, że podstawową rzeczą, którą przynajmniej ja, jako też kiedyś będąc dzieckiem wychowywanym w chrześcijańskiej rodzinie, uczniem, czy nawet dzisiaj czy jakimś pracownikiem, czy osobą żyjącą w środowisku ludzi, którzy mnie otaczają i też dosyć dynamicznie wypowiadający się w temacie swojej wiary, przekonań, doświadczałem różnego rodzaju przykrości ze strony może mi osób, z którymi pracowałem, czy z którymi się uczyłem, ale nie na tyle były one przykre dla mnie, żeby one mnie tak jakby wyhamowały moje duchowe przekonania i moją wiarę. Wręcz przeciwnie, one mnie umacniały i utwierdzały. I tak się zastanawiałem nad tym, co było powodem też i w moim życiu. I moim zdaniem było to, że od samego początku ja jako dziecko byłem uczony przez rodziców, czy przez Kościół, do którego chodziłem razem z rodzicami, tego, że człowiek, że chrześcijanin to jest człowiek, który przechodzi trudności. Że jest to człowiek, który idzie taką drogą, która wymaga nieraz cierpienia, wymaga różnego rodzaju takiego przeciwstawienia się tym trudnościom, ale za tym też idzie Boże błogosławieństwo. I to przekonanie, ta informacja, ona jakby daje fundament, podstawy do tego, żebyśmy my byli odporni. Mało tego, kiedy my wchodzimy w taką nawet tą trudność i się jej opieramy, rzeczywiście wypełnia nas Boża łaska. Wypełnia życie naszych dzieci Boże błogosławieństwo i one mogą z niego korzystać. I jakby Bóg udziela, wypełnia się to słowo, które apostoł Piotr nawet mówi, mówiąc w liście, w nauczaniu, które przekazuje w drugim liście, mówiąc, że kiedy was znieważają, kiedy przychodzicie do te trudności, to Duch chwały, Duch Boży na was spoczywa. I to jest prawdą. Dlatego jeden z powodów, czy takich środków zaradczych jest prawidłowe wychowywanie naszych dzieci w tej świadomości, że taka jest po prostu droga chrześcijanina. Pan Bóg nie pozostawi. Nie pozostawił, nie pozostawi tych, którzy wyznają wiarę w Niego. On będzie ich prowadził, On będzie ich wypełniał swoimi błogosławieństwami. Po drugie, jest otoczenie naszych dzieci zawsze modlitwą, kiedy one idą do szkoły, błogosławiąc ich, błogosławiąc ich drogę, błogosławiąc ich relacje z rówieśnikami. Po trzecie, to jest też taki element, który jest bardzo ważny i na który nasze dzieci liczą. To jest to, aby dzieci mogły liczyć na rodziców. Aby dzieci mogły liczyć na to, że kiedy jakaś trudność jest w szkole, jakieś są przeszkody, kiedy nawet ono nie potrafi może w pełni zrealizować tych zaleceń, czy tych zasad wiary, bo jednak jest dzieckiem, jednak nie ma tej siły przekonania, to jednak jako rodzic powinniśmy do tej szkoły nieraz się udać, czy dzisiaj za pomocą e-dziennika napisać informację do wychowawcy o swoim stanowisku w danej sprawie po to, żeby naszemu dziecku było łatwiej wyznawać wiarę w świecie, w którym my żyjemy, w europejskim świecie, w świecie otwartości, tego typu zachowania są akceptowane. Tego typu nawet są oczekiwane od strony naszych pedagogów szkolnych, aby nasze dzieci, aby rodzic po prostu poinformował nauczyciela, wychowawcę o swoim stanowisku w danej sprawie. I dużo łatwiej też naszym dzieciom wtedy będzie wyznawać swoją wiarę i też będą znajdować też taką pomoc ze strony drugiego człowieka. Poprzez mądre działanie rodziców, poprzez też i osobistą mądrość, umiejętność, którą my także będziemy wpajać w nasze dzieci. Dlatego, drodzy rodzice, chciałbym was bardzo zachęcić do tego, żebyśmy przede wszystkim uczyli i tak jakby tego wewnętrznego człowieka naszych dzieci czynili silnym, wartościowym w tym znaczeniu, żeby on był świadomy tego, że wierząc w Pana Jezusa Chrystusa mogą go spotkać różne trudności związane z tą wiarą, ale za tym idzie Boże błogosławieństwo. Po drugie, otoczyli ich modlitwami. Po trzecie, byli wyrozumiali i byli dla nich wsparciem w każdej sytuacji. Niech Bóg pomoże nam, rodzicom, wpłynąć już dzisiaj na życie naszych dzieci, aby stawali się gorliwymi wyznawcami Jezusa Chrystusa, co się przyczyni później, kiedy będą także osobami dorosłymi. Aby otrzymały taką swobodę, umiejętność wyrażania swojej wiary w sposób godny osoby naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Niech Bóg błogosławi nas, prowadzi nas i udziela nam wszelkiej mądrości, abyśmy obfitowali w niej przez moc Bożego Ducha Świętego.